Sam już nie wiem, nie wiem sam, otruty i zaklęty.
Cześć, cześć wszystkim, z tej strony Leny, Party Video TV, tym razem w Pcimiu, także sąsiedzko. Klub Rio zaprosił zespół B-Qll. Jacek i Marcin są ze mną. Powiedzcie, jesteście po koncercie, jeszcze zgrzani, jeszcze trochę wody na czołach.
Parujemy, tak jest.
Jak się bawiliście dzisiaj?
Słuchajcie, jest tak ciepło jak prawie w De Janeiro, ale nie, to jest wasze Rio.
Rio de Janeiro.
Wasze Rio gdzie? W Pcimiu. Zapraszamy serdecznie na niesamowite imprezy.
Jest gorący klimat, są fajne dziewczyny i w ogóle...
Możecie się tak dobrze spocić jak my. Ja cię zadowolę, ja się taki jak ja, nie uczono w szkole, po filmie będzie krzyczeć moje imię. B, Q, L, L, B, Q. Nie wiesz, co to jest? Łapy w górę, łapy w górę, łapy w górę. B, Q. Chcesz czy nie? Say my name, B, Q.
Dziewczyny piszą!
Chcesz czy nie? Say my name, B, Q.
Gdzie was można jeszcze znaleźć, mi powiedzcie szybciutko.
Na fanpage'u możecie nas znaleźć na naszej stronie, lajkujcie naszego fanpage'a, lajkujcie fanpage'a Rio. Wszystkiego możecie się dowiedzieć oczywiście gdzie? W sieci.
Pamiętajcie, www.b-qll.pl. Tak? Dobrze powiedziałem?
Może być.
Tak jest. Pozdrawiamy. Kochani klubowicze,
No, chcieliśmy was pozdrowić oczywiście. Wszystkiego najlepszego.
oczywiście i dziękujemy za wspaniały koncert. Bawcie się tak samo, a może nawet dwa razy mocniej.
Pamiętajcie, nieważne gdzie, ważne, że w Rio.
Niekoniecznie de Janeiro, może być Pcim, też ładnie, po polskiemu. <laughs>
Zespół B-Qll, Rio Club Pcim.
Życie wiruje, czy to czujesz, czy to czujesz? Jak tobie pulsuje, czy to czujesz, czy to czujesz? Jak życie wiruje, czy to sam sił, jak w tobie pulsuje, czy to? Żegnam się z wami, formacja B-Qll, Jacek. Dziękuję serdecznie, na razie, cześć.